Czy wiecie Państwo, że kiedy zaczynamy oczyszczać swój organizm, możemy początkowo poczuć się gorzej? Dla niektórych może być to niezrozumiałe, a jednak podczas pierwszych dni, tygodni bądź miesięcy oczyszczania organizmu dochodzi do wzmożonego usuwania toksyn. Te toksyny są usuwane z poszczególnych narządów, komórek do przestrzeni międzykomórkowych i stamtąd między innymi trafiają do krwi. Stąd może wynikać nasze gorsze samopoczucie. Jest to, drodzy Państwo, okres, który nazywamy kryzysem ozdrowieńczym. Jakie są jego objawy? Bardzo różnorodne. Może być to uczucie zmęczenia, senność lub wręcz wzmożony przypływ energii. Mogą być bóle brzucha, głowy, zaparcia albo wręcz biegunki. Mogą pojawić się zmiany na skórze albo zwiększony wyciek wydzieliny z nosa. Drodzy Państwo, tyle mówimy o toksynach, więc może warto przypomnieć, gdzie możemy je znaleźć. Choć wydaje mi się, że takim pytaniem bardziej na miejscu byłoby pytanie, a gdzie ich nie ma? Proszę Państwa, wdychamy je zanieczyszczonym powietrzem, zjadamy z przetworzoną żywnością. Niestety produkujemy również je sami na drodze różnych przemian metabolicznych. Teraz chciałabym wspomnieć przede wszystkim o pestycydach i herbicydach. Są to środki stosowane przy uprawie płodów rolnych. Mogą one wywoływać bardzo wiele poważnych problemów ze zdrowiem, między innymi choroby nowotworowe, chorobę Alzheimera, Parkinsona, choroby układu rozrodczego, a nawet mogą uszkadzać płody. Drodzy Państwo, to, że one są stosowane na wsi, nie znaczy, że szkodzą tylko mieszkańcom wsi. Okazuje się, że one są przenoszone z wiatrem na ogromne odległości i wraz z deszczem padają na ziemię, a potem my przyjmujemy je do naszych organizmów. Problem tkwi w tym, że pestycydy i herbicydy albo w ogóle się nie degradują w naszym organizmie, albo jest to proces bardzo powolny. Drodzy Państwo, to co teraz powiem może zabrzmieć niewiarygodnie, ale słynny pestycyd DDT, który został wycofany już z obiegu w latach 20. ubiegłego wieku, nadal jest wykrywany w mleku matki karmiącej. Jaki to wniosek dla kobiet, które chcą urodzić w przyszłości zdrowe dzieci? To przede wszystkim to, że na około rok przed planowanym zajściem w ciążę powinny zacząć oczyszczać swój organizm.